Kiedy nagrywam ten film, nie znam jeszcze wyniku konfrontacji na Wembley. Jak wiecie, dzisiaj Manchester United mierzy się z Manchesterem City w finale Pucharu Anglii. Ale to nie jest vlog o finale FA Cup, to jest vlog o całym sezonie w wykonaniu Manchester United, bo nie potrzebujemy tego finału, aby móc realnie ocenić to, co zrobił zespół Erika ten Haga. To jest vlog o Manchesterze United, to jest vlog o tym, dlaczego angielskie media podały taką informację w piątkowy wieczór, że bez względu na wynik konfrontacji z The Citizens Erik ten Hag straci posadę na Old Trafford. Z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy założyć, że Manchester City jest faworytem i wygra spotkanie z Manchesterem United. Nawet jeśli się w tym zdaniu poprzednim pomyliłem, to nie będzie oznaczać, że Erik ten Hag wykonał kawał dobrej roboty w poprzednim sezonie na Old Trafford, bo przecież zespół był najgorszy od 1990 roku. Niedawno na kanale Kick Off opowiadałem Wam o Mauricio Pochettino, który rozstał się z Chelsea. Nie pomogła ta bardzo dobra seria kilku zwycięstw w końcówce poprzedniego sezonu. Nie przez pryzmat tych zwycięstw chciano oceniać kadencję 11-miesięczną Argentyńczyka. Nie przez pryzmat ewentualnego sukcesu w FA Cup chce oceniać Sir Jim Ratcliffe i jego współpracownicy całą kadencję Erika ten Haga, bo wiemy, że Ratcliffe będzie miał teraz bardzo dużo do powiedzenia na Old Trafford, jeśli chodzi o obsadę, kwestie personalne, no i wszystko to trzeba zacząć układać od trenera. Czy powinien zostać nadal tym trenerem Erik ten Hag? Ja tego nie wiem, tę myśl troszkę rozwinę w dalszej części vloga. Teraz chciałem skupić się na tym, co za nami. Może od takiej osobistej impresji zacznę, że kiedy Erik ten Hag przychodził na Old Trafford, to dla mnie był trener z najwyższej półki. Uważałem, że to jest bardzo dobry ruch United, pewnie wielu kibiców Czerwonych Diabłów było podobnego zdania. Dlaczego? Dlatego, że udowodnił swoją dobrą pracą w Ajaxie, że zna się na robocie. Mało tego, kiedy przyszedł do czerwonej części Manchesteru, zaczął układać sprawy po swojemu. Wydawało się, że to jest taki facet, który będzie rządził twardą ręką, że domaga się wręcz, żeby ten klub był taki, żeby dostał ten klub to, na co zasługuje, czyli żeby wrócił na tą najwyższą półkę w angielskich hierarchiach, a wszystko to trzeba zacząć od pełnego profesjonalizmu. I to się wielu kibicom Manchester United podobało, zresztą wielu z nich, jak sobie czytam ich opinię, dzisiaj też broniąc Erika ten Haga twierdzi, że no tak, Erik ten Hag nie mógł działać po swojemu, jest zbyt profesjonalny na ten klub, który jest zepsuty od samej góry i tutaj żaden trener tak naprawdę nie pomoże. Mnie praca Erika ten Haga nie przypadła do gustu z innego powodu. Otóż Manchester United był jako zespół, tak sportowo, drużyną totalnie niestabilną. On zaś jako trener, myślę, że przegrał parę razy na polu bitwy, zaklinał bardzo często rzeczywistość. Mam wrażenie, że wielokrotnie oglądał inne mecze niż my wszyscy. Takim najlepszym miernikiem nieumiejętności, pewnej niewydolności Manchester United jest to, że w większości spotkań poprzedniego sezonu Premier League to rywale oddawali więcej strzałów na bramkę Manchester United niż Manchester United na bramkę rywali. W meczu przeciwko Manchesterowi United łatwo było sobie urządzić trening strzelecki. W meczu przeciwko Manchesterowi United łatwo było stworzyć sytuację do zdobycia bramki, łatwo było strzelić gola na przykład po rzucie rożnym. I dla mnie takim odzwierciedleniem skupiającym jak w soczewce wszystkie problemy United meczem z poprzedniego sezonu była konfrontacja pucharowa z Coventry City, kiedy pamiętacie, Manchester United roztrwonił trzybramkowe zwycięstwo. Później wygrał ostatecznie w serii rzutów karnych, ale myślę, że cała Anglia kibicowała Coventry City, które tak dzielnie goniło dużo większy od siebie klub, bo przecież Coventry to ekipa występująca w Championship. Zaklina rzeczywistość Erik ten Hag, nawet teraz, kiedy pojawiły się te informacje o jego dymisji bez względu na wynik finału FA Cup, on mówi, że skupia się na następnym sezonie, że budujemy tutaj, tak jakby był skazańcem idącym na egzekucję, który kompletnie nie robi sobie nic z tego, że wyrok już został wydany. Mówiłem o liczbach, bo to trzeba zdecydowanie tutaj przytoczyć, jeśli mówimy o jakiejś bardzo ważnej ewentualnej decyzji Jima Ratcliffe'a o zakończeniu współpracy z Erikiem ten Hagiem. No ta defensywa, oczywiście nie można wszystkiego sprowadzić do problemu defensywy, tak jak nie można wszystkiego sprowadzić do problemu polegającego na tym, że Erik ten Hag miał kontuzjowanych piłkarzy, bo wszyscy menedżerowie w Premier League mieli kontuzjowanych piłkarzy. Kontuzjowanych piłkarzy miało Newcastle United, kontuzje były w Manchesterze City, w Liverpoolu, w Newcastle, w Chelsea i w wielu, wielu innych miejscach. Natomiast mówimy o sezonie, który w defensywie jest katastrofalny. 84 bramki stracone w lidze i w pucharach, 58 goli straconych w samych rozgrywkach ligowych. To jest najgorszy wynik od 1979 roku. No i mnóstwo przegranych meczów. Manchester United jest klubem, który przez lata odzwyczaił od przegrywania w lidze swoich kibiców, a tutaj aż 16 porażek i no ta fatalna pozycja na koniec sezonu nie wzięła się z niczego, wzięła się właśnie z tych mniejszych liczb. Erik ten Hag tak po ludzku nie umiał zarządzić kilkoma sytuacjami. Dla mnie taką sytuacją numer jeden jest to, co się wydarzyło z Jadonem Sancho. Nie może być tak, że gość nie nadaje się do grania, po czym idzie do Borussii Dortmund, jest tam jedną z wyróżniających się postaci i pomaga awansować drużynie do finału Ligi Mistrzów. Przecież to jest kompletna abstrakcja. Erik ten Hag zatem miał kilka takich wpadek, no już do końca kariery trenerskiej będzie się za nim ciągnął prawdopodobnie ten transfer Antoniego, który no stał się takim, nie chcę obrażać tutaj piłkarza Manchester United, który często jest nazywany klaunem, padają różnego rodzaju epitety pod jego adresem, ale ja po prostu poprzestanę na tym, że jest bardzo słabym piłkarzem, albo inaczej, jest piłkarzem przeciętnym, nie jest piłkarzem na Manchester United i nie jest piłkarzem wartym tyle, ile Manchester United za niego zapłacił.
Tak jak powiedziałem, są tacy, którzy ciągle będą bronić Erika ten Haga, będą mówić, no tak, ale on miał też swoje problemy, dajcie mu jeszcze popracować. I wcale nie twierdzę, że oni nie mają racji. Być może to mylą się, nie wiem, jego przełożeni, myli się ta większość kibiców, która chyba już nie chce Erika ten Haga oglądać, bo to jest zawsze tak, dajcie mi nowego trenera, on tutaj wszystko poukłada. Teraz pojawia się kilka kandydatur. Wśród tych kandydatur jest m.in. Gareth Southgate, na przykład Mauricio Pochettino, o którym już wspominałem, Thomas Tuchel, którego chyba najbardziej chcieliby fani United, Roberto De Zerbi i Kieran McKenna, który rewelacyjnie poradził sobie w Ipswich Town i szczerze mówiąc nie ma dzisiaj na rynku trenera, Massimiliano Allegri jeszcze tutaj dochodzi, nie ma na rynku trenera, który sprawiłby jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, że Manchester United będzie znowu brylował na salonach, że będzie potęgą, że będzie tym klubem, do którego się przyzwyczailiśmy za kadencji Sir Alexa Fergusona. Przypominam, że już ponad 10 lat minęło od przejścia na emeryturę Szkota, więc cały czas jest gdzieś poszukiwanie tamtego DNA klubowego. I teraz zastanawiacie się pewnie, kto byłby ewentualnie najlepszym potencjalnym następcą Erika ten Haga. Ja osobiście uważam, że McKenna. Manchester United ma dzisiaj taki problem, że czołówka ligi tak bardzo mu odjechała, że tu potrzeba 2, 3, może 4 sezonów ciężkiej pracy. Kieran McKenna zna ten klub od podszewki. Był asystentem u Jose Mourinho, był asystentem u Ole Gunnara Solskjaera. Gdzieś tam w kuluarach mówi się, piszą angielscy dziennikarze, ci insiderzy, że on dlatego nie przedłużył, nie podpisał nowej umowy, nowego kontraktu z Ipswich Town, bo chciałby wrócić na Old Trafford i poukładać. I myślę, że to jest dobry moment, żeby wziąć takiego człowieka, bo na nim nie będzie tak wielkiej presji jak na przykład na Tuchelu, Allegrim czy Pochettino. A z drugiej strony jest to trener, który już pokazał, że potrafi z drużyną zrobić dobre rzeczy. Mówię tutaj o Ipswich Town, te dwa awanse z rzędu to jednak jest coś, co warto gdzieś tam mieć z tyłu głowy, ale przede wszystkim to, że McKenna był i zna specyfikę Old Trafford, był w Manchesterze United jako asystent, pracował z grupami młodzieżowymi, więc też nie ma problemu, żeby wprowadzać młodych zawodników. Wiemy, że dla United to jest taki ważny czynnik, więc ja bym postawił na Kierana McKennę. Postawiłbym na pewno na kogoś, kto nie będzie już zaklinał rzeczywistości, na kogoś, kto nie będzie drugim Erikiem ten Hagiem. Wydaje mi się, że ta formuła się wyczerpała, że jednak Erik ten Hag zmęczył sobą piłkarzy, piłkarze są zmęczeni, nim wszyscy grali właściwie poniżej oczekiwań. Gdybyśmy mieli wyróżnić jakiegoś piłkarza Manchesteru United, to naprawdę byłoby ciężko. Loty obniżyli właściwie wszyscy. To były pojedyncze przebłyski. Manchester United też w wielu spotkaniach nie potrafił pokazać charakteru, nie potrafił dowozić zwycięstw. Wiele razy było tak, że obejmował prowadzenie i nie dowoził kompletu punktów. To też jest wina trenera, który nie miał jakiegoś pomysłu, planu na to, żeby ta drużyna jechała do końca, strzelała kolejne gole. Zazwyczaj jak wygrywał Manchester United, to wygrywał jedną bramką. To wszystko było takie wymęczone, a na dodatek słyszeliśmy Ten Haga, który wychodził później na konferencję prasową i mówił, że Manchester United gra piłkę atrakcyjną, jedną z ładniejszych dla oka w Premier League. No nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Nie graliście takiej piłki. Wszyscy to wiedzą, atrakcyjną piłkę gra dzisiaj Manchester City, gra Liverpool, gra Arsenal, gra Newcastle United. Atrakcyjną piłkę gra dużo innych zespołów, dużo bardziej atrakcyjną piłkę od Manchester United to momentami grają takie zespoły jak Bournemouth czy Fulham. Nie, jeszcze raz nie. Nie da się wmówić kibicowi, że coś wygląda inaczej niż to ma miejsce na boisku. Dlatego ja uważam, że trzeba zrobić twardy reset jednak. Kieran McKenna na posadę menedżera. A dlaczego tak uważam? Dlatego, że gorzej już być nie może.